Ciąg an określony jest wzorem an to jest minus 2 dodać 12 na n dla n większego równego od 1. Równość an równa się 4 zachodzi dla. Czyli my w miejsce an musimy wstawić czwórkę w to miejsce, czyli mamy 4 to się równa minus 2 dodać 12 na n. Minus 2 przerzucamy na drugą stronę ze zmianą znaku. Mamy 4 dodać 2 to jest 12 na n, czyli 6 to jest 12 na n. Mnożymy razy n stronami, 6n to jest 12. Dzielimy przez 6n to jest 12 szóstych, czyli 2. Nasze n jest równe 2, czyli odpowiedź A. Musimy pamiętać, że w ciągach to n należy do liczb naturalnych dodatnich. Czyli jakby wyszedł jakiś wynik ujemny, to byśmy go odrzucili. Aha, i to tutaj jest w sumie zapisane n większe równe 1. Z tym, że n większe równe 1 dopuszcza liczby niecałkowite. Tutaj po prostu musimy wiedzieć, że przy ciągach ten indeks dolny jest liczbą naturalną, także tutaj mogło być też dopisane n należy właśnie do naturalnych dodatnich.